Jest maszyna, już się stęskniłem za nią. <laughs> Dobra, moi drodzy, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam bliżej tego Trabanta, którego ostatnio kupiliśmy do oferty Szafran Inwestycje, ponieważ zobaczcie, mamy już tablicę, auto jest zarejestrowane, więc wspólnie się nim przejedziemy, pokażę wam troszeczkę więcej o nim, być może ktoś z was będzie zainteresowany zakupem, także przekładamy tablicę, no i robimy przejażdżkę. Zostańcie ze mną. Dobra, Grzesiek siada za sterami, bo to jest kierowca bombowca, rajdowiec.
Buty muszę wyczyścić?
Dobra, wyczepaj buty, żeby nie naśmiecić i lecimy. Zobaczcie, ssanko jest, zobaczymy jak teraz auto zejdzie z tego ssania. Dobra, wsteczny wszedł. I cofamy sobie samochodem. Elegancko. Światełka! Dobra, światła zadziałały. Troszkę mi teraz krzywo siadła tablica. No niestety, ale mi się odpięła na śrubkach i tak na szybko za, za, założyłem. Także wsiadamy i zobaczymy, jak to jeździ. Ale faktycznie trzeba oczepać buty, bo tu nie ma tych dywaników.
No, nie ma gumek.
Musimy założyć, zapomniałem o tym. Dobra, majster, to próbuj.
Zimóweczka jest, to może...
<laughs> Jest jakaś zimówka, nie?
To made in Poland zimóweczka.
To spoko. Opowiadaj nam o wrażeniach z jazdy.
Heh. Kurczę, powiem ci, że maszyna idzie jak wściekła.
Dwójeczka weszła.
Maszyna idzie jak wściekła, tylko sobie lusterek nie ustawiłem. Nie, szybko kasior.
Ale będzie mycia.
No, luks.
Niestety pogoda dzisiaj nie dopisuje. Zobaczcie, mamy troszeczkę syfu na drodze. Natomiast chciałem się koniecznie przejechać tym Trabantem, żeby sprawdzić, jak on jeździ, bo oczywiście nie jeździliśmy jeszcze nim, a mam sporo pytań właśnie od klientów, czy ten Trabant jest sprawny, czy się nim dobrze jeździ, czy można nim wracać na kołach, dlatego też zarejestrowaliśmy go właśnie dzisiaj, żeby można było nim wracać na kołach. No i zobaczymy, czy jest on w pełni sprawny, ale póki co chyba fajnie się jedzie, nie?
Tak, super. Powiem ci, że biegi, w, no jak to w Trabancie, ale generalnie wchodzą spoko. Yy, ha, hamulce luks.
Jedź tutaj może w prawo i koło dworka, co zobaczymy?
Więc... O, tu już, tu już droga czarna, to może jedziemy do góry na rondo.
Dobra, okej, no podjedź tam.
Bo tu może być, tu może być na drodze sywa.
Zobaczymy jak...
I maszyna się zbiera. Trójeczka. Jest czterdzieści.
A sprzęgło jak nie ślizga, nie?
Nie, nie ślizga, nie ślizga, jest w porządku. Troszkę jest twarde, ale to myślę, że kwestia może było mało używane.
Okej, dobra. Zobaczcie, jakie fajne też radio tutaj jest założone. Jakiś taki model V T T V. Nie wiem nawet, co to za firma jest.
Pewnie jakieś węgierskie safari. <laughs>
<laughs> A zobaczcie, trąbi.
A, ty ja cześć.
A nie, a ten klakson ma... Z... Aha, tak z tamtej strony.
A, jest.
Czyli klakson włączamy na wajsze tutaj z lewej strony, tak?
Tak jest, tak jest. Od, od, od świateł długich.
Dobra, elegancko. Ale fajnie się nim jeździ, powiem ci.
Powiem ci, że w zakręcik wchodzi ładnie.
Bezproblemowy samochód.
Super, super. Paliwa jeszcze pół zbiornika. To możemy jechać.
Fajnie.
<laughs> Świat.
No i widzicie, auto jest gotowe praktycznie do złombolu, czy też do rajdu Koguta możecie wsiąść i jechać. Oczywiście zmienić jakieś oleje, filtry, bo tutaj pewnie dawno nie było to robione i można nim sobie śmiało normalnie podróżować, także, także cieszę się. Na przegląd jechaliśmy nim na lawecie, więc nie było szansy sprawdzić, jak ten samochód jeździ. Oczywiście nie miał tablic, a nie opłacało się brać próbnych, żeby go tylko przewieźć na kołach na, na przegląd, także pojechał on oczywiście na lawecie. No a teraz mamy szansę sprawdzić, jak on jeździ w rzeczywistości. Także cieszę się, że jest w pełni sprawny.
Oj, rondo.
Podjedziemy sobie zaraz na parking i obejrzymy sobie go jeszcze z zewnątrz. Pokażę wam jakieś wszelkie mankamenty, które na nim występują i to, jak on dokładnie wygląda. Także zostańcie oczywiście z nami.
Temperaturka już zaczyna iść do góry.
No.
Ej, przecież to śmiga całkiem fajnie.
Fajnie jedzie.
Kurde. Nie wiesz, jeździłem kiedyś Wartburgiem jeden trzy, no to on był genialny, bo w sumie to fajnie się to zbierało.
No. Taki żwawy, nie?
Taki żwawy, no i, i, i super.
A tutaj pomyśl, że ta masa jest jeszcze niższa, nie?
Jeszcze niższa, w sumie pojemność nie jest wiele niższa, bo tylko jeden jeden, nie?
No. Tak, podejrzewam, że to jest, wiesz, jeśli chodzi o moc, to jest to nieodczuwalne, nie?
Coś... No, także super, super.
Na tym silniku.
Całkiem takie to dość... Nawet w zakrętach też super.
Dobra, lecimy.
Uuu, panie wgniata w fotel.
Kurczę, ale to żwawe.
<laughs>
Ale naprawdę fajnie się tym jeździ. Kierownica troszkę krzywo stoi, więc zbieżność pewnie wypadałoby ustawić.
No albo jest ustawiona tylko, no, na wieloklinie kierownicy.
Albo na wieloklinie. Chociaż nie, tutaj nie ma wieloklinu, chyba tylko jest po prostu, z tego co pamiętam, to w Trabancie jest kierownica na tej zasadzie, że macie otwór i jest klin, jak gdyby, tylko jeden otwór pod klin wbijany, taka, wiesz, zawleczka po prostu.
Aha. Aha, czyli nie ma jej jak przestawić, jedy, jedynie na zawieszeniu, jedynie na zawieszeniu.
Metalowa, tak, nie ma jak przestawić, no jedynie na zawieszeniu, więc pewnie przy ustawieniu zbieżności byłaby szansa, żeby to wyeliminować, ale auto jest w pełni sprawne, bardzo dobrze się prowadzi. Sprzęgło, tak jak mówił Grzesiek, już troszeczkę twardo chodzi. No ale nie wiem, pewnie taki jego urok po prostu. Myślę, że to kwestia przyzwyczajenia, nie? Tak bardzo ładnie się prowadzi. Tutaj macie wszystkie światła, wszystkie nawiewy tutaj działają.
Pokrętło od ciepło-zimne też jest sprawne, nie jest zapieczona, nie jest zapieczony zawór na grzewnicy, więc jest ok. Tutaj macie jeszcze węgierską naklejkę. U, troszkę się z niej posypało. Także bardzo ładny samochód. Zobaczymy, czy idzie na ręcznym. Idzie! <laughs> I ty, to go nie wyprowadzę. Dobre, dobre. Zrobimy sobie test świateł. Dobra, jest lewy kierunek, prawy jest z przodu. Długie mrugają. A teraz jeszcze z tyłu. Lewy jest, prawy jest, stop jest, a wsteczny? Dobra, super. Teraz sobie go obejdziemy dookoła, że tak powiem, i zobaczymy sobie jakieś wszelkie mankamenty, które na nim występują, bo oczywiście jakieś drobne takie ryski na tym samochodzie możemy znaleźć. Zobaczcie, tutaj już troszeczkę się ubrudził, ponieważ dzisiaj niestety pogoda nie dopisuje, ale chcieliśmy go, tak jak mówię, z Grześkiem sprawdzić, żebyśmy mieli pewność, czy jest tutaj wszystko ok, jeśli chodzi o mechanikę tego pojazdu. I tak, zobaczcie, na karoserii możemy znaleźć sobie takie jakieś drobne odpryski na lakierze, które można byłoby się jeszcze pobawić z zaprawkami. Tak wygląda przedni grill z bliska. Jak widzicie, auto trzyma fajnie wolne obroty. Tutaj wszystko jest ok. Przedni zderzak tutaj ma jakieś drobne otarcie, które możecie zaobserwować. Z drugiej strony chyba go nie ma, z drugiej strony jest lepiej. Felgi wyglądają całkiem w porządku, chociaż widać, że były tak chałupniczo malowane przez poprzedniego właściciela. Tutaj spójrzcie, macie na błotniku taką drobną zaprawkę, jest ona praktycznie niewidoczna. Tutaj wygląda to ok, jeśli chodzi o dach i maskę. Dach oczywiście ma jakieś takie drobne też obicia lakieru w tych miejscach. Tutaj z tyłu również na dachu jest takie obicie lakieru. Ta strona wygląda całkiem w porządku. Tylny zderzak, tylny pas, oczywiście są znaczki. Tylna krapa również jest ok. No i jakieś takie większe uszkodzenie, które tutaj występowało, to zobaczcie, w tym miejscu jak gdyby pęknął, pęknął ten laminat i kawałek jego odpadł. Tutaj Grzesiek zrobił fajną taką zaprawkę w kolorze, także tego praktycznie nie widać. Natomiast coś takiego tutaj jest i też chciałem Wam o tym powiedzieć, żebyście mieli jasność. No i tutaj na drzwiach jest, zobaczcie, taka podłużna rysa. Wygląda ona następująco. Wnętrze jest bardzo ładne w tym pojeździe. Kiedy kupowaliśmy ten samochód, to nie miał podsufitki. Oczywiście oryginalna była spakowana w bagażniku, więc została przez nas tylko przyklejona. Wyprana przednia wykładzina, tak żeby tutaj nie było jakiegoś większego brudu w środku. Także auto jest estetyczne, czyste i przygotowane do użytkowania. Boczki drzwi są bardzo ładne, bo oczywiście w Trabancie też jest to ważne, żeby one były fajnie zachowane.
Zobaczcie, tylnia kanapa również jest super. I co ciekawe, moi drodzy, pokażę Wam od drugiej strony. To kiedy kupowaliśmy ten samochód, to zobaczcie, ten materiał na fotelach jest bardzo cienki, jeśli chodzi o jego przednią część i on zazwyczaj się targał. Natomiast tutaj w tym samochodzie on jest w bardzo dobrym stanie, a roztarganie było właśnie tutaj na oparciu na skaju. Tutaj było to pęknięte, także zawieźliśmy do tapicera, troszeczkę to ściągnął i po prostu to zaszył, tak żeby wyglądało to estetyczniej. Natomiast to jest wszystko, co mogliśmy z tym zrobić bez wymiany materiału. Także tak to tutaj się prezentuje. Wygląda następująco. Pokażę Wam jeszcze rzut oka na podłogę. Wsadzę tam telefon, mam nadzieję, że coś zobaczycie. Na ten moment, jeśli chodzi o korozję od spodu, to myślę, że nie ma do czego się przyczepić. Otworzymy jeszcze maskę, pokażemy Wam, jak to tutaj wygląda pod spodem. Zobaczcie. Tak prezentuje się silnik. Pracuje bardzo ładnie, jak widzieliście, ma swoją moc. E, więc jazda tym samochodem myślę, że może być jak najbardziej przyjemna. Mamy oczywiście tabliczkę.
Temperatura też fajnie cały czas na zielonym.
No, temperaturę trzyma, nie?
Tak, tak.
Więc jest ok. Śmiało możecie sobie tym samochodem, słuchajcie, moi drodzy, wracać na kołach. Myślę, że bez żadnego większego problemu. W bagażniku jest oczywiście oryginalne koło zapasowe, jeszcze z, z oponą Pneumanta. Jeśli chodzi o dodatkowe dokumenty, to macie oczywiście książkę gwarancyjną, oryginalną instrukcję obsługi, także takie smaczki się zachowały. Także jak widzicie, auto jest w bardzo dobrym stanie. Oczywiście nie jest idealne, ale myślę, że jest zadowalające. Możecie nim wracać na kołach, możecie nim jechać na rajd Koguta choćby jutro po wymianie oleju oczywiście i takich płynów eksploatacyjnych. Także dzięki za obejrzenie, zapraszam Was oczywiście do zakupu, jeśli ktoś z Was jest nim zainteresowany. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba, zasubskrybujcie kanał i zostawcie kciuk w górę. Pozdrawiam Was serdecznie, hej!